Siema widzowie, z tej strony Milanek cztery tysiące dziewięćset jeden. Ten, tak zmieniłem nazwę, cały czas zmieniłem nazwy, ale przejdźmy już do, do e, gry. A gramy w, w, w Clone Tycoon, po prostu, że klony są. Są no i, no i oni walczą jakby. No i dostajemy hajs. Hajs. Jakby to w poprzednim prawdziwym życiu, to bym, to bym zarobił serio trochę dużo. Bo widzę, ile to, to jest, ale jeszcze dobra. Zobaczymy, co mamy, możemy kupić. O. Nie mamy, nie mamy pieniędzy. Jeszcze mogę sobie tutaj odebrać. I to chyba, chyba klony będą szybsze. To jest dobry znak. A problem jest tylko jest to. Nie, nie to. To. To no. Okej, widzowie, to miałem małą przerwę, ale powracam. No, jak mówiłem, poinformowałem, że będą te odcinki, to niestety skłamałem. Przepraszam, ale no, miałem też inne sprawy też. Ale no, przez ten ty tydzień, jak będzie już zaraz Wielkanoc, to, to może, że coś nagram, gram, ale jestem pewien, bo rzadko nawet filmy wrzucam, nie? A widziałem to, mamy już dwa subskrypcje na moim kanale, a dajemy dziesięć subskrypcji i jak będę dziesięć subskrypcji, naprawdę to dziękuję. No i e, to takie jedno info. Jeśli, jeśli, jeśli wiecie, już jesteście tacy, to macie kar kartę, nie możecie swoich pieniędzy z, skorzystać, nie? To e, nie, na, nie zachęcam was, znaczy nie zmuszam was, ale możecie się wspierać Ukrainę, nie? Bo wiecie, jak ta wojna.
No. Ukraińcy tam walczą, walczą, no i giną oczywiście. Więc, więc keczupu, więc ketchup tam jest, tam jest. No. Więc zbierajcie Ukrainę. Tylko chciałem wam to powiedzieć właśnie, a przechodzimy teraz do gry. Skąd mam tak dużo kasy? Buuu, teraz tysiąc. To to jest? Basement. Chyba. Ale dlaczego? Co ja kupiłem? Nie, coś takiego. Nie udało się. Speedrun. Co? Ale zawsze ma to jest. To wiecie. A oni kopią to. A, dobra, już rozumiem. Stone. Tylko wiecie. I tak. A można kopać? Nie można. To nie można. Coś jak u góry jest? Okej, okej, okej. Tam, tam, tam. O.
Ej, słyszycie, jaki to ma dźwięk? Ej, teraz to będą takie małolutki, tak? Z tego wychodzi. Czekam na to. Czekam na te małolutki. To będzie, to będzie jakiś boss, czy co? No chyba to będzie jakiś boss. Widzicie? Cześć, czy nie? No nie chcę was teraz piony. Co tu jest? Co to jest? Dobra, widzowie. Ta gra akurat chyba już na kanale nie powstanie, dlatego że jest strasznie, jest strasznie trudna, no i się łatwo traci tę tą kasę, nie? Może kiedyś ta gra będzie, będzie na moim kanale, ale, ale nie mówię, że będzie.
No i mamy. Dobra, widzowie, mamy no, no to i basement. Czyli co to było? Jest kaplica? Nie. Ale to ma większość to mam trochę więcej. Po co? To o. Po co nam w ogóle le o to? No akurat a co tam się skoczy? Skakać czy nie? Skakać czy nie? A nie. Więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli się spodobało, to zostawcie suba i lajka. Na razie, pa.